Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie truskawkowe knedle. Dokładny spis składników podam na planszy na końcu filmu, więc tam Was odsyłam, jeżeli potrzebujecie dokładny przepis. A teraz Wam powiem, co tutaj mam. Mam tutaj ser, twaróg, taki jak na sernik. Do tego jest kaszka manna lub jak to niektórzy używają nazwy semolina. Do tego jest zwykła mąka, cukier waniliowy, cytryna, dokładnie będzie potrzebna skórka. Tutaj mam też truskawki, jedno jajko, masło rozpuszczone, trochę soli będę potrzebował i cukier. Wszystko będzie w opisie na końcu filmu, a teraz zaczynamy robić nasze ciasto. Więc teraz do miski dodaję twaróg. Do niego od razu dodaję jajko, masło, do tego trochę soli, cukier wanilinowy, takie półtorej łyżeczki, skórka z cytryny. Teraz mąkę zwykłą i kaszkę mannę lub jak kto woli semolinę. Aha, do tego jeszcze dodam 2 łyżki cukru normalnego, ale to każdy według siebie, jak to mocno lubi słodkie. I to teraz wszystko wymieszam i zrobię z tego ciasto. Można to zrobić mikserem, ja to połączę łyżką.
Znajdę dla ciebie jakiś mikser.
Znajdziesz dla mnie jakiś mikser?
Tak.
Tak wygląda ciasto. Ja dodam troszeczkę jeszcze do niego mąki. Jeszcze troszeczkę mąki dosypię, żeby ciasto było bardziej takie zwarte, ale nie może być twarde. I tak wyrobione ciasto przekładam do mniejszej miski.
Mama,
I wkładam do lodówki na około godzinę. Ok, moje ciasto po godzinie w lodówce jest takie troszeczkę twardsze, będzie się z nim lepiej pracowało. Teraz podsypię sobie tutaj troszeczkę mąki. W tym cieście twarogowym właśnie chodzi o to, żeby one było fajne, mięciutkie, delikatne, ale z drugiej strony gorzej się z nim po prostu pracuje, jak ono jest takie delikatne. Więc musimy właśnie zastosować to, że wkładamy je do lodówki, wtedy one trochę zwiąże i jest dużo lepsze. O. Teraz sobie tylko wytworzę z tego taki wałek. Ok. Teraz będę kroił sobie ciasto i tworzył knedliki. Robimy coś takiego. Wkładamy truskawkę i szczelnie zamykamy. Ręce dobrze mieć trochę w mące. Coś takiego. I mamy już jeden knedlik truskawkowy. I tak robimy z pozostałą częścią. Tak jak mówiłem, żeby się nie kleiło. Dobrze trochę w mące. O. I następna truskawka do środka. I następny knedlik gotowy. Ja już mam wodę wstawioną. Za chwilę Wam pokażę, co do niej trzeba dodać, żeby one były jeszcze lepsze. A ja już Wam głowy nie zawracam. Skończę robić knedle. Ok, i tak jak widzicie, powstało mi raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 takich fajnych knedli. I zaraz będziemy je gotowali. Więc przechodzimy na kuchenkę. Jeszcze przejdziemy na kuchenkę. Pokażę Wam szybko, jak zrobić taką posypkę, w którą będziemy wrzucali nasze knedle. Ja dzisiaj zrobię wiórki kokosowe, mam tutaj.
Do tych wiórków dodam łyżeczkę dobrą cynamonu i troszkę cukru pudru. Może jeszcze trochę jeszcze tego cukru pudru, ale muszę go... No nie mam już sitka. Dwie łyżeczki dałem cukru pudru. Będzie trochę bardziej słodkie. I robimy taką posypkę. I do tego będę wrzucał gotowe knedle. Więc teraz idziemy na kuchenkę. Więc teraz tak, woda zaczyna mi się gotować. Ja oczywiście standardowo do wody dodam sól. Ale dodam jeszcze cukier waniliowy. To podbije jeszcze bardziej smak tych knedli. I dodam jeszcze kawałek skóry z tej cytryny. Ta woda jeszcze bardziej podkręci smak tych knedli truskawkowych. Ok. Czekamy, aż się do końca porządnie zagotuje i wrzucamy knedle. Woda się pięknie gotuje. Wrzucam knedle. I teraz największy bajer w gotowaniu knedli to jest taki i najważniejszy knyf, żeby ją gotować tak, żeby truskawka w środku była jak najbardziej twarda, lekko tylko podgrzana, a ciasto, żeby było świetnie ugotowane. Więc ja tą wielkość knedli wrzucam na 5-6 minut. Będę je na dwa razy wkładał. Jeszcze tutaj zostało mi 5 sztuk. Więc zostawiam na zegarze 5 minut. 5 minut minęło. Knedle wyciągam i od razu wrzucam w tą posypkę. Tak to wygląda, zaraz będę je obtaczał w tym. Ale od razu wrzucam następną partię.
Ustawiam zegarek na 5 minut i będziemy jeszcze raz gotowali. Znaczy tę drugą partię. Oczywiście jak zrobicie grubsze ciasto, więcej go dacie, to oczywiście ten czas też musicie troszeczkę wydłużyć. Więc ja ustawiam kolejne 5 minut i my już idziemy na stół, zaraz spróbujemy, jak to smakuje. A tamte się ładnie mi ugotują. Dobrze, tak wyglądają moje knedle. Ja sobie zaraz może od tego najbrzydszego, najbardziej prostokątnego sobie spróbuję. A, super. W środku truskaweczka. Zaraz spróbujemy, jak to smakuje. Są naprawdę bardzo dobre. Ciasto jest bardzo delikatne.
A czemu? A czemu to są nożyczki wielkie?
Są naprawdę pyszne. Warto je sobie polać jeszcze kwaśną śmietaną, to jeszcze bardziej podkręci ich smak. Synek, chcesz spróbować?
Nie, niespodziankę.
Niespodzianka to jest ta truskaweczka w środku. Tata już ci mówił. Więc tak jak mówiłem, ciasto robi naprawdę swoją robotę, jest świetne, jest naprawdę... No to jest naprawdę pyszne. Gorąco polecam ten przepis. Chciałbym stąd pozdrowić Daniela, który mieszka właśnie w Czeskiej Republice i mnie zainspirował ostatnio zrobieniem takich knedli, więc gorąco Cię pozdrawiam i Twoją rodzinę. Z Wami już się żegnam, a nie zapomnijcie dać komentarzy i zróbcie sobie te knedle, bo naprawdę smakują wybornie. Pozdrawiam.